Cześć wszystkim, z tej strony Neixon. Jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Resident Evil cztery. Yy, tak jak ostatnio jesteśmy dalej na tej wyspie przeklętej.
A rocket launcher?
Oż kurde.
A cubierto!
Encubierto!
This isn't good.
No dajesz, dajesz, dajesz. Okej. Wyszło inaczej niż chciałem. Chłopie. Nie no, szkoda mi granaty marnować na ciebie. Okej, a z tego małego mogę zrobić sobie... Ach! Musiał, no musiał po prostu. A, nie mogę zrobić sobie mniejszych granatów. No to lipa. A co ja z tym mogę zrobić? Naprawdę mnie to zastanawia, do czego ty służysz. Czy ty faktycznie jesteś do strzelania z... Can be attached to the bolts with G? To tak to powinno działać. What? Ja takich rzeczy nie wiedziałem? Dziwne. No nie, on bombowiec idzie. Nie! Aha. A masz. Teraz ty, panie.
You're serious?
Dobra, nie macie. A ja nie mam amunicji znowu. Dobra, kraftujemy handgun ammo. A on sam się zastrzelił, dobra. Wow! Weźmiemy sobie snajperę. Sobie w niego wycelujemy.
All right.
I po tobie. Heh, easy. Zaraz, bo tu były te. Właśnie tu są. Yy... Tam jest ich dwóch? Czy jeden? Jeden jest. Dobra, nie macie. Lecimy szybko. Pozbieramy wszystkie fanty. On już chyba wstaje pewnie. Bo to go raczej zabić nie powinno. Nie, nie wstaje. Dobra, jednak jest chyba... Bo ty wstajesz. Nie ma cię, gościu. A nie, ty jednak jesteś. Już cię nie ma.
Nie macie! Czekajcie, chcę się cofnąć. Mm, co ja mogę skraftować? No póki co nic. Pewnie jakbym kuszą walczył od początku gry, zamiast ją znegować całkowicie, to bym miał pewnie więcej amunicji, ale co ja poradzę, ja nie lubię tej kuszy, naprawdę tak topornie się nią walczyło. Wow! Oj, to było fajne. Ała! O nie! Albo i nie. Jest dobrze jednak. Czy ja to wszystko ukradłem? Co mogłem? Chyba tak. Bo ja tu łaziłem chyba jeszcze wcześniej, co nie? No. Więc tylko tutaj muszę teraz iść. I teraz pytanie. A, teoretycznie to jest chyba jedna droga? Tylko ona jest tak zrobiona, że tu mogę przejść i tam mogę przejść chyba. A, okej, to jest tak, dobra. Wejdź. O właśnie, bo to można wejść tak, dobra. A tu jest co? Tu jest jakaś jaskinia, na końcu której jest skrzynka i pieniądze, ale żadnej pułapki na szczęście nie było, a już miałem taką myśl, że może być jakaś pułapka ukryta specjalna dla mnie. Ale jest dobrze, jest git. Co przed nami? Jaskinia, grota, ogromna grota. Przeciwników pewnie będzie tu z milion właśnie. Wiel- Wielkie wrota.
This where they're keeping Ashley?
Tylko oni się tam kurde pieklą. Okej, czyli tu coś jest? Nie ma nic. Nie ma nic. Dobra, idziemy tu. Ja bym ich tym granatem pokonał, wam powiem szczerze, bo mam jeszcze ten granat. A on ich rozsadzi ładnie tam. Rakietowiec jest. Zdejmiemy go pierwszego. I po nim. Znaczy nie po nim jednak niestety, ale no.
Twisty son of a bitch.
Ej, weź idź sobie. Pójdziecie wy ode mnie?
There you go.
Nie ma was. O nie, jeszcze jeden wstał. A ty przeżyłeś? Dobra, mam shotguna. Czemu oni są tacy silni teraz?
Dobra, nie macie. Dobra. Wyszło źle. Wyszło tragicznie, ale dobra. Przeżyjemy. O! Elegancka korona, ale to wymaga bardzo dużo kryształów i to będzie tragedia. No właśnie. Jeszcze jednej nie złożyłem. Co dopiero tą jeszcze złożyć. Ojeju. Nie no, najpierw na te dwie bym musiał, ale dobra, mogę te mniejsze połączyć. Szafiry tutaj. Okej. Dobra. Nie no, jest okropnie źle. Tragedia jak nie wiem. Ja czuję, że ja tego to nie przejdę na pewno. Okej, to jest brama, ale ona jest pewnie zamknięta, co nie?
Doesn't look like I can get in through here.
No raczej.
Need to find another way.
No raczej. Bo ja bym chciał znaleźć trochę więcej amunicji, ci powiem. Rifle ammo? No tak, rifle ammo, no i nic innego mi nie zostało. Będzie przynajmniej z czego strzelać. No przecież trochę handgun ammo mami. Wiecie co, ja odczepiam to. Mm, odepnij, bo mi się wydaje, że przez to ja dużo amunicji tracę, bo trzy strzały lecą w jeden cel. A to czasami się nie opłaci. O właśnie, propos pułapek. Pamiętacie, co mówiłem? Tylko że w innym miejscu mi się wydawało, że będą. Tu będzie boss. A tam czegoś jeszcze nie było? Nie. To idziemy. O, gdzieś słyszę pułapkę. Zejdź najpierw na dół. Dziwne dźwięki słyszę. Przejdziesz górą? Czy gdzie ty jesteś? Gdzieś słyszę te bomby, ale ja jej nie widzę. Jest handgun ammo, nice. Ej. O, nice. Gdzie ty jesteś, chłopie drogi? Gdzieś ty poszedł.
Chodź, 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 chodź. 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 Dawaj. Ha! Beka z typa.
Keep coming.
Giń! Giń. Dobra. O! Ale dobrze wykombinowane i handgun ammo kolejne. Nice. Super, superancko mi się takie coś podoba. Naprawdę, jak mi dają te handgun ammo. To jest jakiś komputer i podejrzewam, że na tej kamerze zobaczymy jakiegoś przeciwnika, którego będziemy musieli pokonać. Jakiegoś takiego dowalonego bossa. Napra- naprawdę, ja mam takie przeczucie. Nie bez powodu jest ta kamera. Chociaż? Jednak nie. Moje przewidywania do tej gry są naprawdę nietrafne, wam powiem. Naprawdę nietrafne, ja wszystko jednak failuję. I się nie sprawdza moje myślenie w tej grze. Leon, ja bym się nie, nie obraził, gdybyś ty mi zapalił latarkę jakąś. Ogólnie. Co?
Ashley! Ashley!
A, Ashley. No hej.
Come on, Ashley, wake up! Shit! Hang in there.
Rescue Ashley, no to to znaczy, że to będzie coś złego. Już słyszę nawet coś złego. I to jest chyba ten ślepy? Nie, to ten... To krowa, świniokrowa. O shit. Ale my sobie z tym nie poradzimy. Ale my jesteśmy w... Dobra, ciebie mogę zabić z noża. A ciebie mogę też? Cześć. Wow! Ała! Przeładuj to. Nie! Nie! Nie!
Wow, udało się! A masz! Giniesz! Nie macie. Serio, tylko to ty dałeś? Naprawdę? Naprawdę? Się tyle namęczyłem. Tyle amunicji mi poszło. Niepotrzebnie. A ty mi dajesz tylko fioletowy kamyczek. Hand grenade, może być. Nie będę narzekał na hand grenade'a. Dobra, co, co ja mam tu zrobić? Tu jest level trzy keycard. Aha, czyli... Serio? Musimy zdobyć trzeciopoziomową kartę dostępu. Dobra, tu nie wejdziemy, tak? Musimy jakoś inaczej tam wejść. Czyli idziemy na górę, niestety. Ale nie ma już krówki, tyle dobrze. Znaczy... A tak, bo to była krówka, racja, to nie był ten świniak. Świniak ma przecież tego, he, machine guna takiego dowalonego. Dobra, to można po prostu skoczyć, okej.
Voy a bañarme en tu sangre.
Siema.
¡Trágate esto!
Gin.
Give me a break already.
Zmarłeś? Umarłeś, dobra. Gin. Jemos! Też się cieszę, jej, tak, fajnie. Zabawnie. Którędy ty tu przyjdziesz? No! Ile ja ci muszę w tę głupią nogę strzelić, żebyś ty padł? No, już po tobie. Jak mu nogę wystrzeliło. I nie ma cię. Pozamiatany. A, dobra. Już posprzątane, dobra. Dobra. Mm. O, skrzynka. Przegapiłbym to. Dobrze, że to jest żółtym tym oblepione, bo to widać w ciemności. Eee... No ja naprawdę bardzo dobrze stoję z amunicją. I bardzo dobrze mi idzie oszczędzanie tej amunicji. Naprawdę przednio. Ale staram się na tyle, ile mogę używać handguna, nie? Żeby głównie strzelać z niego.
Okej. Jakieś biuro. Handgun ammo, nice. Bo wiecie, handgun ammo nie jest taką super genialną amunicją. No ono jest już tak w ostateczności, a no właśnie takie przeciwników takich mniejszych jest idealne, nie? Żeby sobie nie marnować takiej lepszej amunicji. O, kuchnia. Mniam. E... Shotgun shellsy, dziękuję. O, to będzie takie coś. Uuu. To może być trudne. Wam powiem. Mam pewne obawy. Okej. Szczury. Co w związku z szczurami? Co jest? Co jest? Cześć, handlarz.
<laughs> Gun right, welcome.
Siema.
Ooh, what you buying?
Ty naprawdę już wszędzie się sobie zrobisz pokój, nie? I ten killer jest super, ale ja nie mam aż tyle, no, kasy.
What you see is what I've got.
Naprawiaj.
Easy work.
Wiecie co, ja chyba tak zrobię, że wezmę ten, wyciągnę stąd ten kamień.
Ruby's all rubbish. It makes no difference. The price will.
Tak, ja to zrobię.
Don't get
Teraz sobie zdałem sprawę. Jak wezmę, wyciągnę stąd remove gemstones, to tu, nie tu. Tu mogę dać gemstonesa. O. I to mogę sprzedać dzięki temu.
yourself welcome.
Hej, dobra, teraz ci sprzedam.
Got a selection of good things on sale, stranger.
To jest w ogóle drogie już, ale jeszcze poczekam z tym.
I'll buy almost any stranger. Ooh, I'll pay a pretty penny for that.
<clears throat> To byś mi dał jakąś misję, ci powiem, gościu.
Come back any time.
Czemu ty nie masz żadnych misji dla mnie? No może masz? O, brązowe jajko. I zapis, nice. Zapiszmy sobie w takim razie grę. Tutaj powiedzmy.
Czy ja coś tu jeszcze mam? Nie. Ale chłopie, ty to masz po prostu dorąbane te lokacje, gdzie postawisz sklep. Bo ty już chyba wszędzie byś sobie ten sklep otworzył. Czemu to wygląda jak znowu pokój z tym, tym yy, alienem? Wiecie, o czym mówię. Może wrócimy na chwilę do niego jednak. Wiesz co, handlarzu, ja coś u ciebie kupię.
Welcome. Well then, what can I do you for? That cash in your pocket or your life? Easy choice, mate.
Magnum to jest. I teraz pytanie, czy ja chcę Magnuma? Ja nie mam za bardzo amunicji do Magnuma. Ale Magnum jest silny, z tego co tu widzę. Hmm. A ja mogę Magnum ammo craftować, dobra. To nie wiem, czy ja chcę, czy może stune-upować sobie może jakąś broń. To bym se stune-upował, szczerze mówiąc, Matildę, ale...
A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend.
Czy to jest takie opłacalne? Ha.
There you are, as you wished.
Zobaczymy.
Dazzled, are you? <laughs> Our craftsmanship. <sighs> That's about all I can do for this weapon.
siedemdziesiąt tysięcy i jeden ten potrzebny, co?
Although, no, never mind.
Co? To ja tego nie kupię na pewno. Wszystkie misje straciłem, że tak powiem, na to.
What's that?
No i teraz całą kasę wywaliłem na coś, co i tak nie będę mógł ulepszyć.
How have we pleasant travel?
No to nice. Ale chociaż amunicję będę miał dużo w tym. Tyle dobrze. Drugolevelowa karta dostępu. Czaicie w ogóle, jak to bardzo jest zerżnięte z dwójki, w sensie... Pewnie to w oryginale też było, ale jak bardzo to jest z dwójki wzięte. I też z Adą przecież się tu leciało. To mi się bardzo kojarzy z etapem z tego. Właśnie z... Yy, laboratorium. Yy, no, tylko nestu. A, nawet tego nie mamy. Ojej. Do freezera nie wejdziemy. To idziemy tu. Tak cicho strasznie tu jest. Wam powiem. Co to? No nie, znowu alien.
Nie ma siły, znaczy nie ma zasilania. Okej. Tu nie wejdę. A, to jest zablokowane czymś. Ciekawe. Czyli co to za przeciwnik jest, że tak się zapytam? Jaka w ogóle muzyka? To będzie alien? Jeżeli to jest alien, to będzie przegrana. Tam poszedł. Tu nie przejdę. Okej. Dobra, to nie działa niestety, no okej. On tu był. I go tu nie ma. Laboratory notice. Level one gear to this section. Okej. Jest freezer i incubation lab, okej. Dobra. O! Włączyliśmy pierwszy poziom. To teraz to włączamy. No włączcie mi tu prąd. Jak to jest strasznie. A bo ja tylko to otworzyłem, tak? Power control level. Level dwa klucz. Electronic lock terminal. Tam się do sprzedawcy idzie, dobra. Idziemy z powrotem tu. Jezu, ta muzyka jest straszna. To na serio będzie ten. O, jest. Działa. E. A. Dobra. Tak. To tak. Nie, to nie tak. To by tak musiało być. A, to jest źle. To tak. Nie. Tak. Tak. Coś takiego? A, teraz to jest źle. Serio?
Eee. Dobra, to tak. A, teraz to. Już jestem prawie. No i tu jest coś źle. To jak ja mam to zrobić, że tak się zapytam? O! Udało się. Jakimś cudem się udało. Jej! System restored. Ej. No dobra, działa. O fu! O fu! O fu, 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 fu.
Christ. What kind of experiments are they doing here?
Jakie to jest okropne. Fu. Weźcie to, zabierzcie ode mnie. I call it regenerator. O Jezu, nie, ja wiem, co to jest. Jezu, ja to widziałem. To jest, Jezu. Jak to będzie teraz do walki, to ja to przegrałem oficjalnie w tym momencie, więc możliwe, że to jest ostatni odcinek tej serii, bo ogólnie to jest taki przeciwnik, który się regeneruje, <laughs> tak jak nazwa wskazuje, nie? Więc to będzie po prostu jakiś żart. Okej, mamy to. I zaczynamy zabawę. Jezu! Ła! Czemu on jest tak blisko mnie? <laughs> To będzie trudne.
That do anything?
Jezu. Jezu! Jak to działa? Jak ty działasz? Jak ty działasz? Czemu ty jesteś taki silny? O nie, to jest chyba jakiś żart. Ja z tego nie pokonam. Ratunku. Ja, chcę, ja chcę do sprzedawcy. Jezus Maria, to mnie goni.
Oh, nothing but the fun. Welcome.
Ooh, what you buying?
Jak ja mam go pokonać? Ej, no to jest jakiś żart.
What you see is what I've got. <laughs> Suit yourself.
Zapisz grę. Ja tam nie wracam. Dobra. Koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wam za oglądanie. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku, bo ja nie mam zielonego pojęcia, czy ja to przejdę. Póki co dzięki wam za oglądanie do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. No i cześć.